Dostaliśmy kolejną zapowiedź promującą nowe odcinki, które zbliżają się wielkimi krokami, a do tego możliwe, że nie pojawi się nowy sezon na Netflixie. Dużo znaków na ziemi i niebie na to wskazuje, a to oznacza, że będziemy skazani na dosyć długie czekanie. Ogólnoświatowa premiera nowego trzeciego sezonu Powstania Smoków zaplanowana jest na 17 kwietnia, najbliższy czwartek, jednak na Netflixie ani widu, ani słychu o tym, żeby takowe odcinki się pojawiły. Nie ma ani żadnego z nowych zwiastunów czy teaserów, ani informacji, że pojawią się nowe odcinki, tak jak to było choćby w przypadku sezonu drugiego, czy drugiej części sezonu drugiego, czy drugiej części pierwszego sezonu. No teraz tego nie ma, co budzi pewien niepokój. W dodatku niektórzy kontaktowali się z obsługą Netflixa, która podobno nic na ten temat nie wie. Mimo tego, że obsługa LEGO twierdzi inaczej, więc taki, można powiedzieć, że takie sprzeczne informacje mamy i nie wiadomo, czego się spodziewać. Jeśli rzeczywiście nie będzie tego na Netflixie, to będzie na Peacock, czyli takim amerykańskim serwisie streamingowym, ale tylko po angielsku i jakiś Amerykanin będzie musiał to nagrać, chyba że ktoś użyje VPN-a. A tak to trzeba będzie czekać na odcinki, aż LEGO samo z siebie wypuści je na YouTube, a to będzie jeden na każdy dzień, chyba z przerwą jeszcze po piątym tam tygodniową czy dwutygodniową. Także no, lepiej, żeby mimo wszystko na tym Netflixie się pojawiły, ale różnie z tym może być. Dostaliśmy też nową zapowiedź z niemieckiej telewizji, gdzie z nowych scenek mamy choćby Sorę rozmawiającą z jednym z Dragonian, co tylko potwierdza fakt, że oni od początku nie będą źli, że im coś się stanie, tym bardziej, że ten tutaj przedstawiciel tego gatunku wygląda zupełnie inaczej niż ci, którzy będą po stronie zakazanej piątki. Dlatego mamy nowe spojrzenie na drużynę, która będzie szukać Jaya, a także na tą, która będzie szukać Arina, jak i na samego właśnie tego zagubionego w cudzysłowie ninja. Nic specjalnego czy wybitnego to nie jest, ale zawsze kilka fajnych ujęć nam wpadło, mimo tego, że trwa to raptem 20 sekund. W każdym razie czekamy na nowe odcinki i miejmy nadzieję, że będą one mimo wszystko na Netflixie. Dziękuję pięknie, hej!